Nie było filmu, o którym mówiłoby się więcej w ostatnich miesiącach niż o Spider-Manie Bez drogi do domu. I nic dziwnego, w końcu na ekranie pojawić się mieli kultowi złoczyńcy z innych filmów o pajączku, a także wszyscy wyczekiwali wielkiej niespodzianki. I nie ma wątpliwości, że najnowszy film Marvela to fanserwis w pełnej krasie.
That's right, folks. Spider-Man is in fact Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Gdy pod koniec poprzedniego filmu Mysterio ujawnił prawdziwą tożsamość Spidermana, stało się jasne, że świat superbohatera stanie na głowie. Tak się rzeczywiście dzieje, a wszystkie osoby bliskie Peterowi również zaczynają odczuwać konsekwencje przyjaźni z nowym wrogiem publicznym numer 1. Parker udaje się więc po pomoc do doktora Strange'a, jedynej osoby mającej zdolność przywrócenia starego stanu rzeczy. Niestety konsekwencją nieudanego zaklęcia staje się otwarcie multiversum i przedostanie się kilku przybyszy, gotowych rozprawić się z pajączkiem raz na zawsze.
Be careful what you wish for, Parker. Hello, Peter.
Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Te słowa można przełożyć również na rzeczywistość, w której żyją Kevin Feige i Jon Watts. Koncept równoległych światów, już kilkakrotnie prezentowany w filmach i serialach Marvela, to pomysł dający ogromne pole do manewru twórcom i nic dziwnego, że już w pierwszej kinowej próbie Jon Watts i spółka postanowili pójść na całość. Jeżeli więc Spider-Man ma mierzyć się z odwiecznymi przeciwnikami, to na scenie muszą pojawić się także ci, którzy rozpalali naszą wyobraźnię już 20 lat temu i wciąż uznawani są za niedościgniony wzór antagonistów Pajączka. Trzecia odsłona trylogii Toma Hollanda dzięki temu zabiegowi nabiera ciekawego charakteru, ale przy tym wpada w niebezpieczną pułapkę. Czy da się bowiem opowiedzieć historię współczesnego Petera Parkera, nieustannie spoglądając wstecz? Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta, ponieważ Spider-Man Bez drogi do domu to trochę film fabularny, a trochę pamiętnik, album z najpiękniejszymi wspomnieniami. Trochę kinowy blockbuster, a trochę benefis superbohatera we wszystkich swoich kinowych wcieleniach. To rozdwojenie powoduje, że Bez drogi do domu to fabularnie najsłabszy film trylogii Wattsa, niesamowicie pretekstowy, chaotyczny i niekonsekwentny. Z drugiej strony to emocjonalna bomba zasilana fanserwisem, która z łatwością przykrywa problemy z narracją. A tych problemów jest sporo, tyle że Marvel wykoncypował własne reguły, które nie przekładają się na inne filmy, nawet superbohaterskie. Są takie pozycje, które do sukcesu nie potrzebują koherentnej historii ani wybitnego aktorstwa, choć zarówno Holland, jak i Benedict Cumberbatch po raz kolejny świetnie bawią się swoimi rolami. To samo można zresztą powiedzieć o antagonistach. Willem Dafoe, powracający jako Norman Osborn, jest ponownie wyśmienity, ale nie można tego powiedzieć o wszystkich. Patrz Jamie Foxx jako Electro i paru innych, których obecność na ekranie wynika tylko z jednego oczywistego powodu.
Nie zmienia to faktu, że to być może jeden z największych sukcesów Marvela. Spider-Man Bez drogi do domu jest przecież dokładnie tym, czego fani pragnęli, trudno więc mówić o rozczarowaniach czy niedosycie. Wręcz przeciwnie, trudno nie czuć się przebodźcowanym ilością żartów i easter eggów. Równocześnie, co jest dość paradoksalne, film przy masie niespodzianek jest bardzo mało zaskakujący, choć przede wszystkim należy o to winić kampanię marketingową i to, jak niewiele udało się ukryć przed ciekawskimi fanami. Najgorsze jest jednak to, że przy masie ciekawych pomysłów najnowszy Spider-Man jest dość zachowawczy i ostatecznie niewiele mówi o głównym bohaterze, a przynajmniej nic, czego byśmy nie wiedzieli z poprzednich odsłon jego przygód, nie tylko tych z Tomem Hollandem.
Peter, you're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose.
This is all my fault. I can't save everyone.
Mimo więc oryginalnego konceptu trudno uznać Bez drogi do domu za film nowatorski czy zaskakujący, szczególnie w porównaniu do słynnej animacji Spider-Man Uniwersum, która jako pierwsza bawiła się pomysłem i zrobiła to o wiele lepiej, tworząc bardzo różne od siebie wersje tytułowego bohatera i nawiązując intrygujące relacje między swoimi odpowiednikami. Film Johna Wattsa niechętnie eksperymentuje w tej kwestii, a jego siła tkwi przede wszystkim w miłości do postaci superbohatera, nie tylko twórców, ale przede wszystkim widzów. Najnowszy film Marvela pokazuje bowiem, że to właśnie kino jest miejscem, by wspólnie przeżywać takie chwile. I fakt ten udowadnia, że bardzo często nie fabuła, nie występy aktorskie świadczą o wielkości filmu, lecz jego serducho. W tej kategorii Spider-Man Bez drogi do domu plasuje się bardzo wysoko. Jak więc ostatecznie ocenić najnowszą historię o pajączku? Zależy, jak spojrzeć na film Wattsa. Z jednej strony to film zrodzony z miłości do postaci Spidermana i prawdziwa gratka dla fanów superbohatera. Z drugiej strony można mieć sporo zarzutów wobec tego, jak niektóre postacie są przedstawione i wobec braku odwagi w ciekawszym prowadzeniu historii ukochanych postaci. Ta pierwsza wartość jest dość uniwersalna i sprowadza się do pisków, oklasków i płaczu podczas seansu w sali kinowej. Ta druga to już indywidualne oczekiwania wobec współczesnej reprezentacji pajączka i wyzwań, przed którymi staje. Jedno jest pewne. Dawno nie było filmu, który opowiadałby w tak metafilmowy sposób i wzbudzał tak piękne reakcje wśród widowni. Choćby dlatego trzeba uznać Spider-Man Bez drogi do domu za wielki kinowy, choć nie filmowy triumf. Widzieliście już Spidermana Bez drogi do domu? Co myślicie o tym filmie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Do usłyszenia następnym razem. Na razie.